Sytuacja wydarzyła, mianowicie gram sobie w LOLka. Gram sobie w LOLka na live i przychodzi dużo osób i piszą jakimś ziomku, wiecie, piszą, słyszałeś, że zaginął Preston? Ja mówię, kurde, kim jest Preston? Totalnie nie wiedziałem, co to jest za... Totalnie nie wiedziałem, co to jest za ziomek. Na początku, no, jeszcze taka ksywa, mówię, tu ktoś tam pisze, że raper, mówię, to jest jakiś raper ze Stanów. Co nas to w Polsce interesuje, że ktoś się zgubił. No, a potem się okazało, że nie, że to Polak, że po prostu taka ksywa, że Polak. No i niedługo później już jakieś pierwsze informacje się pojawiały, że ten pan nie żyje. No i potem, jak już się okazało, że odnaleźli tego ziomeczka, tylko niestety już nieżywego. Ja nie wiem, co się do końca wydarzyło. Dużo osób pisało, że samobójstwo. Niektórzy pisali, że no, ciężko powiedzieć, tak? Ja też nie chcę dezinformować ludzi. Nie wiem, co się z nim wydarzyło. Najprawdopodobniej, jeśli to jest taka sprawa bardzo medialna, to jakieś oświadczenia, czy może ktoś się wypowie, kto z nim był bardziej close. No i mi się wydaje, że taka bardzo niefortunna dyskusja, w której ja nie uczestniczyłem, się wywiązała na moim live'ie na temat samobójstw, na temat jakiejś depresji, na temat różnych rzeczy, bo tam każdy, raz, że każdy miał, bo to jeśli chodzi o czat i właśnie o osoby, które siedziały ze mną na TeamSpeaku. Każdy miał jakieś inne idee do przemycenia i do rozważenia jakiejś inne sytuacji i zapis ogólnie z tego gdzieś tam w sieci wylądował. No i widzę, że tutaj jest bardzo duża wrzawa odnośnie tego, nie co ja mówiłem, ale odnośnie tego, co Take Fan z Graczolem mówili, bo oni tam rzucali takie stwierdzenia, że jak ktoś się zabił, no to nie można mu współczuć, bo w sumie sam się zabił, że nie jest żal takiej osoby. To ogólnie mi się wydaje, że temat jest bardzo, bardzo ciężki, I no, ja tylko powiem, że mi ciężko oceniać, co siedzi w czyjejś głowie, jeśli do takich, a nie innych kroków się posuwa. Chciałbym Wam życzyć dużo zdrowia mentalnego przede wszystkim. Więc nie piszcie mi, że ja coś powiedziałem, czego nie powiedziałem, bo wiadomo, że wszystkie szoty, które są w internecie, Nitro coś tam, coś tam. Pomimo, że ja praktycznie się nie odzywałem na tym, ale to chyba więcej wyświetleń tym szoterom robi. Więc zapoznajcie się za każdym razem z treścią. A mówię to tylko dlatego, bo mi się nie chce znowu czytać, że ja coś powiedziałem, czego nie powiedziałem, albo Wiesz, siedzisz przez 5 minut, nic nie mówisz, inne osoby w tle rozmawiają, a potem do tego jest twoja ksywa dolepiana. Ale jest mi to obojętne, jest mi to obojętne pod tym względem, że no nie jest obojętne, czy ktoś mnie lubi, czy nie lubi, albo czy ktoś myśli, że ja powiedziałem, czego nie powiedziałem, ale w tym przypadku tylko chciałem to opowiedzieć, ponieważ ja bym nie chciał zostać podklejony, albo nie chciałbym, żeby ludzie byli zdezinformowani z kogokolwiek, kto ma jakieś problemy, tak, psychologiczne, psychiatryczne. Nie chciałbym, żeby nikt tak pomyślał, więc ja już zresztą wczoraj powiedziałem, że ja się nie zgadzam z niektórymi stwierdzeniami, które oni rzucali, ale nadal uważam, że każdy tutaj może sobie sądzić, co sobie sądzi. No. Więc dużo zdrowia dla wszystkich, uśmiechu. No i abyśmy nie musieli tutaj budzić się nigdy więcej z informacją, że ktoś dla nas ważny jest po drugiej stronie. No, trzymajcie się, miłego dnia.